Więzień w czyśćcu zatrzymany. Nie, nie tak mi się zaczyna. Więzień w czyśćcu zatrzymany, prosi. No nie, o widzisz, wyleciało, czekaj. Więzień w czyśćcu zatrzymany, prosi na Jezusa rany. Ratuj z ognia moją duszę, bo ja bardzo cierpieć muszę. Jeszcze była jedna zwrotka, ale już mi wyleciało. Bo to jak żem w Janowie śpiewała, to niby mi potem aż mi szkoda, bo ile tam ludzi płakało.
Moje pierwsze spotkanie z pieśniami miało miejsce na festiwalu Fama i zainicjował to spotkanie Włodek Pawlik, który wtedy prowadził taki program We Are From Here. Do niego zostało zaproszonych kilka zespołów grających muzykę alternatywną. I to, co nas wszystkich łączyło, to pieśni ludowe. Każdy z zespołów dostał jakąś pieśń i miał ją zaaranżować na taki styl, który ten zespół reprezentuje. I ten pierwszy kontakt mi z tą pieśnią pokazał, że po pierwsze istnieje taki rodzaj śpiewania, który wtedy odczuwałam jako bardzo taki ekspresyjny, bardzo takim wysokim, mocnym głosem. I sobie myślałam, o rany, to są rzeczy, które dla mnie są nieosiągalne. W sensie dla mnie jako wokalistki, która zajmuje się muzyką jazzową czy nawet rozrywkową. Wydawało mi się to o wiele bardziej ekstremalne nawet niż jest w rozrywce. I myślałam sobie, że moimi możliwościami absolutnie nie sięgam do muzyków ludowych. I pojawił się we mnie taki respekt i szacunek, ale jeszcze nie na tyle duży, aby dostrzec, że ta muzyka sama w sobie jest już kompletna i że ona nie potrzebuje jakiejś reinterpretacji z mojej strony w postaci zmian melodii, jakiegoś nadawania jej innego stylu i tak dalej. Potem, lata, lata później, kiedy już brałam udział w warsztatach które były organizowane przez Fundację OWO z Wrocławia, mogłam się spotkać z taką pieśnią czystą samą w sobie i z taką propozycją zaśpiewania jej, jak wtedy poznałam, białym głosem. No i Witek Kozłowski, który prowadził te warsztaty, bardzo pięknie w ogóle o tych pieśniach opowiadał, skąd one pochodzą, czemu one służyły, zapoznawał nas z całym kontekstem. I wtedy dopiero dzięki właśnie jego historiom, jego prowadzeniu zaczęłam nabierać takiego szacunku właśnie do pieśni jako pięknych samych w sobie i którym nie potrzeba w zasadzie nic więcej oprócz uczciwego z serca zaśpiewania.
Jak się rozmawia ze starymi ludźmi gdzieś tam w takich sytuacjach, jak ja się z nimi spotykałam, że rozmawialiśmy o dawnych czasach, o ich życiu kiedyś, jak to kiedyś coś robiło, jak się obchodziło różne czy święta, czy spotkania, to po pierwsze rozmawiam wtedy ze starszymi ludźmi, którzy są już w takim momencie swojego życia, że nie... No mają inne rzeczy w głowie niż ludzie młodzi. Po prostu przeżyli już kawał swojego życia, mają swoje doświadczenia, różne ciężkie chwile przeżyte i też są coraz bliżej przejścia na ten drugi, na drugą stronę, <laughs> jak to się czasami mówi, czyli są coraz bliżej końca życia, śmierci. I w momencie, kiedy się pyta starszych ludzi o samą śmierć, czy o to, jak, czy nie wiem, na przykład o pieśni pogrzebowe, to co jest dla mnie ciekawe, co odkryłam, to to, że oni z jednej strony nie mają jakichś wielkich oporów, żeby o tym mówić, ale też nie jest to ich ulubiony temat. Są jeszcze takie powiedzmy, może już rzadkie przypadki, gdzie się pamięta tą tradycję, że się śpiewało i w tej sytuacji pogrzebowej gdzieś tam faktycznie w tej kaplicy, tam na godzinę przed pogrzebem czy coś, na przykład zbierają się jeszcze starsi ludzie i śpiewają stare pieśni no, religijne, ale właśnie związane ze śmiercią, z pogrzebem, z przemijaniem. To jest specjalny repertuar, który kiedyś śpiewano przez 3 dni, przez 3 wieczory w sytuacji właśnie czuwania przy zmarłym, a obecnie są śpiewane właśnie jako takie Taki moment jeszcze tego pożegnania. Co jest ciekawe w takiej tradycji śpiewania pogrzebowego dla zmarłych i dla rodziny, to jest to tradycja męska przede wszystkim. To znaczy takie pieśni śpiewali mężczyźni, ponieważ no, jak w całej tradycji jest tak, że te podziały na świat męski i żeński, one były bardzo wyraźne. Pewne rzeczy robili tylko mężczyźni, pewne tylko kobiety, tak tradycyjnie. I najprostszym takim wyjaśnieniem dlaczego, no mianowicie dlatego, że kobiety miały bardzo ważną rolę, mianowicie rodzenia dzieci. I kobiety, które mają rodzić dzieci, starano się chronić. Czyli nie pozwalano im brać udziału w pewnych sytuacjach. I wszystkie takie sytuacje, które wiązały się z no właśnie, bliskim kontaktem ze śmiercią, bliskim kontaktem z przodkami, czy takimi obrzędowymi kontekstami, gdzie się jakby rozmawia z tymi zaświatami, z tymi innymi siłami. Kobiety, oprócz obrzędów, które były ściśle kobiece i robione przez kobiety, to tam, gdzie się dało, jednak kobietom ograniczono dostęp do tego.
Zawsze, jak tylko, nawet i w kościele.
Mhm.
Bo ja chodziłam, jak miałam 35 lat, zaczynam chodzić po nieboszczykach z różańcem, to żem skończyła w tamtym roku. Bo już jak się zrobiła ta epidemia, ja mówię, ja może zachoruję, może co ja będę potem komu obiecywać i już, to mówię, tam jest taką młodszo trochę, to niech ona tam wpychała się, zawsze wpychała się, bo mówiła, że ja staro, to już powinna młody iść. To w końcu mówię, ja już se pójdę na emeryturę, a ona niech tam se śpiwo. To teraz to i w kościele tam przed różańcem. Nie ma kiedy, bo tylko pół godziny ksiądz wyznacza na tej modlitwę. Co to jest pół godziny? Myśmy się modlili, to półtorej, nieraz prawie 2 godziny. To się odmówiło różaniec, koronkę do miłosierdzia, do krwi Chrystusa. A potem się śpiewało pieśni. A teraz pieśni przepadają.
No, myślę, że to ten moment, kiedy się odprowadza zmarłego, śpiewa się te pieśni, niejako żeby mu ułatwić to przejście, ale też samemu się zabezpieczyć.
I oczywiście nie wiemy, jakie śpiewano pieśni 500 lat temu, bo jakby no, nie zachowały się zapisy, nie? Mamy tylko jakieś religijne pieśni, takie jako modlitwy. W folklorze gdzieś tam znajdziemy, powiedzmy, są takie pieśni, które zahaczają o sytuację duszy, która umarła, duszy, która trafia do czyśćca, duszy, która się boi tego, co będzie. Wszystko co jest jakby przejęte przez jednak ten religijny sens i wierzenia, które już są nowsze. Bo w momencie śmierci czy umierania człowiek chwyta się tego, w co wierzy, jako jakiejś nadziei. No więc chrześcijaństwo niosło tą nadzieję w taki sposób, że obiecane jest życie po śmierci, obiecany jest raj, zbawienie, możliwość odkupienia grzechów gdzieś tam w czyśćcu, nie? Więc to ludzi pocieszało i o tym śpiewali. Jakie były wcześniejsze wierzenia, jakie były jakieś dawniejsze sensy, no to możemy tego szukać gdzieś tam w folklorze, ale to nie będzie w tych pieśniach, które współcześnie czy jeszcze do niedawna śpiewano w okolicznościach pogrzebowych.
Jedną z pieśni, która od początku wydawała mi się bardzo taka mocna i której trochę się też obawiałam śpiewając, to była pieśń Paniński Wieczór Zebranie od zespołu śpiewaczek z Żarek Średnich. Pamiętam, że pierwszy raz zaśpiewałam ją z dziewczynami z zespołu KOSY. To było takie pierwsze nasze oficjalne wykonanie. I ono wtedy coś w nas, w zespole zmieniło. Poczułam, jak ta pieśń przenosi nas na jakąś inną stronę. I rzeczywiście ta ruta stała się czymś bardzo dla nas symbolicznym, a jednocześnie widziałam, że też ważnym dla innych osób, które tej pieśni słuchało. Natomiast im dłużej obcowałam z tą pieśnią, im częściej doświadczałam tej wibracji, tej melodii w moim ciele, to czułam, że zaczynam ja się zmieniać i poczułam, że chciałabym, aby inne kobiety mogły doświadczyć tej jakości zmiany, jaką daje śpiewanie właśnie tej pieśni. I kilka lat później podczas strajku kobiet, który miał miejsce w październiku 2020 roku, Miałam taki moment zawahania, czy chciałabym brać udział w tym wszystkim, co się dzieje na ulicach, ponieważ część mnie, ta bardzo wrażliwa, która nie przepada za tłumem i za takimi zgromadzeniami i za krzyczeniem, mówiła, że nie, nie, lepiej zostać w domu, a część mnie znowu chciała w tym uczestniczyć, ale nie na zasadzie zabierania głosu w sprawie, ponieważ miałam mnóstwo różnych wątpliwości, a przede wszystkim zależało mi na tym, żeby zobaczyć, jak znowu polityka próbuje nas wszystkich od siebie oddzielić i to, co uważam za łączące nas ze sobą, to jest właśnie śpiewanie pieśni. I Ruta, która jest dla mnie o takim pożenieniu się z nową rzeczywistością, ponieważ jest to pieśń obrzędowa, czyli właśnie o przechodzeniu z jednego stanu w drugi. Jako pieśń weselna służyła właśnie pożegnaniu się z tym dotychczasowym życiem i aby wpuścić, dać miejsce nowemu. Tak poczułam, że w tej sytuacji tego strajku kobiet ta pieśń mogłaby być również o pożegnaniu pewnej rzeczywistości, w której my, kobiety, już nie chcemy uczestniczyć, a pożenieniu się z nową rzeczywistością, w której my wszystkie jesteśmy razem.
Przyszedł i chodził chłopaczyna tam pół roku, rok najdłużej, to już było za długo jak rok. I zaręczyny, no to przyszły tam ojcowie z jednej, z drugiej strony, chrzestne rodzice, tam wypiły pół litry wody. No i potem szło się do księdza dawać na zapowiedzi. I przez 2 tygodnie zapowiedzi też szły. I już zaraz po zapowiedziach wesele.
Mhm.
No ale to, no to tak było. No nie tak jak dzisiaj tam się modzi, cuduje. O normalnie, jak miała swoją sukienkę, to dobrze, nie to tam się gdzieś pożyczyła i ubrała się, welon tak, no już welon to przeważnie, że swój każda miała, ale sukienki to pożyczały jedne od drugich. Te. Kto tam kogo do czego przygotowywał? Ja sama po sobie wiem, w 50 roku brałam ślub, ale tam nikt nikogo nikt nie przygotowywał.
Okej. Tak?
O wszystko człowiek w domu, tam co tam rodzice, co tam między sobą było ugodane, a tam żeby tam się zeszły i tam coś godali, radziły, tam.
Mhm.
O przed weselem to tam te bułki, pierogi, ciastka tam w piecu się piekło, to tam pomagały. A tak to nikt nie przygotowywał dziewczyny do tego za mąż pójścia, jak to się mówi.
Mhm.
No i potem po weselu, wesele, każdy się rozeszł, no, a panna młoda gdzie miała, gdzie było uzgodnione, czy w swojej chałupie, czy u chłopaka poszła. No to potem wiezli skrzynię, tak jak mój stół, tylko skrzynia, tam nie było szofów, nie było niczego, tylko tam trochę ciuchów do tej skrzyni, popierzyna, poduszka. No i przewiezli zaraz te goście weselne, tam gdzie tam miało które być. I koniec.
Czyli ta obrzędowa pieśń Panieński Wieczór Zebranie, czyli Ruta, kiedyś śpiewana podczas obrzędu weselnego, dziś może być śpiewana w takich sytuacjach, w których kobieta potrzebuje wsparcia w momencie ważnej zmiany w jej życiu. Teraz to nie musi być koniecznie wesele. Czasami to może być zmiana pracy, może być to zmiana partnera, może być to zmiana kraju. Ale to jest coś, do czego serce ją woła i potrzebuje obok siebie czuć obecność innych kobiet. I zaśpiewanie wspólnie tej pieśni jest dodaniem sobie właśnie tego wiatru w skrzydła i dodaniem sobie odwagi. I to jest wspaniałe doświadczenie. I wierzę, że właśnie to śpiewanie pieśni może autentycznie zmieniać rzeczywistość.
No śmierć jako koniec życia nadaje sens życiu, no bo dopiero w momencie śmierci możemy zobaczyć, co nam się udało zdziałać, po co nasze życie było, co było w tym wartościowego. Jak się rozmawia ze starymi ludźmi, starymi, no takimi osobami około 80, czyli to pokolenie jeszcze przedwojenne, które pamięta te czasy naprawdę z dala od cywilizacji, czasami jeszcze się wychowywali bez prądu na przykład, a do lekarza trzeba było jechać daleko, to te kobiety na przykład odchowały piątkę dzieci, ale jak się z nimi pogada, to się okazało, że urodziły siódemkę czy ósemkę, no ale kilkoro z nich straciły. Po prostu urodziło się za wcześnie, albo urodziło się martwe, albo zmarło właśnie krótko po urodzeniu. I to było coś, co się ludziom powszechnie zdarzało. To nie był jakiś wyjątek, jakiś jedyny dramat. Oczywiście to dla każdej matki to jest dramat, dla każdej rodziny te sytuacje są dramatyczne, ale po prostu to się zdarzało na co dzień. Nie? To po prostu było tak blisko, że świadomość śmierci to ludzie mieli właściwie cały czas. Mamy w tej chwili w dzisiejszym cywilizowanym świecie tak bardzo to odsunięte, że możemy przez całe życie z bliska czegoś takiego nie zobaczyć. Jak umierającej osoby, osoby zmarłej, zwierzęcia świeżo zabitego. No po prostu możemy mieć to odsunięte, możemy nie brać w tym udziału. Kiedyś tak nie było. Kiedyś po prostu wszyscy na co dzień mieli z tym styczność. Jeżeli się przyjrzeć tym tekstom pieśni o śmierci, czy o tak zwanych sprawach ostatecznych, To one mają być pocieszeniem, mają być tym, co przypomina o tej śmierci, ale trzeba pamiętać, że to nie przypomina o śmierci ludziom, którzy nie wiedzieli, co to jest śmierć, czy nie wiedzieli, jak to wygląda, tylko jest to takie przypieczętowanie tej świadomości, że tak, na nas też przyjdzie czas, dlatego musimy dobrze żyć i dobrze wykorzystywać swój czas, musimy być dobrzy, musimy naprawiać swoje różne złe czyny, bo właśnie przed nami leży ktoś zmarły. I w samych tekstach pieśni tych właśnie o sprawach ostatecznych czy o śmierci jest bardzo dużo tego takiego naturalistycznego wręcz epatowania, no, przyglądania się śmierci.
Leżał tyle dni, co dzień wieczorem się odprawiał różaniec, a rano też różaniec i anioł pański. No tam rodzina to i w dzień się modliła. Dokąd leżał w domu. A potem w kościele to już nie było różańca, tylko msza się odprawiała i na cmentarz. A teraz to jest inaczej. Teraz ja to mówiłam synowej. Mówię, Krysiu, jak umrę, to choć połóż mnie w chałupie, żebym w chałupie poleżała. To mówi tak, jak nikt nie leży, ciebie będziemy trzymać. I teraz no to nikt nie widzi tego nieboszczyka. Jak tam ktoś naprawdę chce, to na cmentarzu otworzył trumnę. Ja teraz ostatnio jeszcze, bo szwagierka umarła, no to już jeżem tam odprawiała różaniec, one nie chciały, żeby ta odprawiała. Mówi, ciociu, nikomu niech będziemy, tylko ty będziesz. No to byłam, no ale ja zaśpiewałam jeszcze pieśń. Już potem organista zaczął grać na chórze, ale nie przerywałam, jak żeśmy skończyli i potem, no ale ja to strasznie lubiłam pieśni śpiewać.
Pieśni obrzędowe wydają mi się takie szczególnie istotne, ponieważ one są w jakimś obszarze właśnie o pewnej akceptacji rzeczywistości, w której się było do tej pory i pozwolenie jej, aby ona odeszła, tworząc miejsce na coś nowego. I obrzędy, które kiedyś towarzyszyły ludziom, czyli pogrzeb, wesele, już teraz nie mają aż tak istotnego znaczenia w naszej codzienności. Choćby dlatego, że małżeństwa już nie są zaaranżowane, tylko wynikają z naszych decyzji i już nie wychodzimy za mąż, czy nie bierzemy za żonę kogoś, kogo zupełnie nie znamy i musimy opuścić naszą wioskę już do końca życia i pójść między obcych ludzi, tylko wiemy, jak wygląda to teraz, współcześnie. Natomiast uważam, że nadal my mamy swoje takie momenty przejścia między rzeczywistościami, które mogą być skrajnie różne. I jakby chociaż związane ze ścieżką zawodową, właśnie ze zmianą miejsca, ze zmianą otaczającej nas rodziny. Natomiast to wspólne śpiewanie tych pieśni może się odbywać tylko wtedy, kiedy człowiek poczuje, że ta pieśń jest dla niego żywa. Kiedy on poczuje, że ona ma dla niego jakieś znaczenie.
Tak samo jak w pieśniach wielkopostnych będzie bardzo szczegółowe rozpamiętywanie, jak wyglądały rany Chrystusa i jak on był biczowany i skąd mu krew pociekła, tak w pieśniach pogrzebowych będzie o tym, że nasze ciało zgnije, że robale to zjedzą, że oto leżymy i śmierdzimy. I tak właśnie wygląda śmierć, nie? I to jest coś, co ludzie wiedzieli, że to tak wygląda, ale przez śpiewanie tego takie rozpamiętywanie, jakby rozkładanie na czynniki pierwsze, wchodziło się tak głęboko w, tak sobie to wyobrażam też, no bo jakby jak ja to śpiewam, to i tak mam to inaczej niż ludzie, nie wiem, 100 lat temu, nie? Ale wchodzi się bardzo głęboko w takie, w cały ten moment, który się przeżywa w tu i teraz, nie? Więc mamy okazję też rozpamiętywać całe swoje życie i wszystko, co zrobiliśmy i zastanowić się, co my dalej będziemy robić, nie? Bo to jest ten moment, kiedy właśnie się z tym bardzo bezpośrednio spotykamy. Dlatego same te teksty, no myślę, że one mają super wartość, tak jak miały wtedy, tak i dla nas mogą być bardzo mocno takie uświadamiające, trochę medytacyjne, no bo to jest pewna kontemplacja też tej sytuacji. I ja lubię śpiewać te pieśni dlatego właśnie, że one są o przemijaniu, które dotyczy nas wszystkich. Niektóre pieśni są bardzo takie religijne, gdzie są bardzo zwrócone do, są po prostu konkretnie modlitwą, ale niektóre są po prostu rozpamiętywaniem ludzkiej kondycji na świecie.
Często się zastanawiam nad tym, jaka czeka przyszłość te ludowe pieśni, które dzisiaj śpiewamy.
Ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że ci ostatni ludowi śpiewacy już nie mają swoich kontynuatorów naturalnych. Mają takich kontynuatorów miejskich, którzy sięgają po te pieśni z pewnym wyobrażeniem, z próbą wyobrażenia sobie, jak te pieśni mogło się wykonywać kiedyś. I jednocześnie pojawia się we mnie jakiś smutek z tym związany, ponieważ czuję, że w tych pieśniach są zapisane nie tylko historie, które są bardzo aktualne, ale pewna ponadczasowa mądrość, która poprzez śpiewanie, poprzez akt śpiewania pozwala nam w sobie czegoś dotknąć, rozpoznać, poczuć, zaakceptować i być może dzięki temu też puścić to.
Zegar bije, wspominaj na ostatnie rzeczy, a tak nigdy nie zgrzeszysz, mając to na pieczy. Zegar bije. Godzina żywota uchodzi, czuj o sobie śmierć z łuku, w serce twoje godzi, zegar bije. Ciebie wnet na sąd zawołają, na którym ledwie święci sprawę wygrywają, zegar bije. Piekło się ogniste otwiera, ty nie dbasz nic tysiącem, choć ludzi zabiera, zegar bije.